Siemano w tym nowym dniu. Słuchajcie, problem duży. Magda tu już czyści. Powiem wam, że przekichane było to wszystko w kleju usuwać. Ta taśma normalnie przywarła. Męczyliśmy się z nią wszędzie. Jeszcze i tak nam parapety zostały, ale Magda, powiedz, czym my to robimy?
WD-40. Gdzieś tam jest.
Najlepszy materiał, słuchajcie, nie kupujcie nic innego. WD-40 na szmatkę, zatłuścić ten klej i normalnie schodzi jak jakimś rozpuszczalnikiem i naprawdę nie zedrzecie żadnej farby.
Tak, ładnie schodzi, no.
Także tylko WD-40 do ścierania kleju. No i to taka wrzuta. Lecimy dalej z robotą. To już koniec generalnie czyszczenia. Magda doczyściła ostatniego hajasa. Pół dnia minęło praktycznie.
Ale co chciałam mówić, tam są jeszcze jakieś kropki, musisz je zobaczyć.
Pół dnia czyszczenia przez głupotę nieściągnięcia taśmy. Mało tego, ta siatka już była przyklejona praktycznie jakby na stałe. Ona już miała zostać. Ona została powyrywana tylko dlatego, bo miałem folię zabezpieczoną całe okno i jak wiatr wiał, no to wiadomo, że wszystko powyrywało. Trzeba później na nowo to nałożyć. Ta się jakoś utrzymała, także jest spoko. Tą będę używał, no ale tamtą muszę wymienić. No jest dobrze, nie?
Nie, tu są właśnie te kropki, nie wiem co z nimi.
Gdzie?
No tu całe. Widzisz?
Brud taki.
No ale nie można tego. Chyba że wodą. Spłynę.
No dobra, jeszcze to chwilę ogarnę i do następnej wrzuty. Przykręciłem złoto na suficie, zaraz będę odpalać, ale jeszcze muszę według Magdy wyregulować co do milimetra, także zaraz zobaczycie, kochani, efekt pięknego złota. Za lampy daliśmy mega fajną cenę, ponad 1300 zł. I w tej chwili regulujemy
No bo tam z tyłu od HS-a jeszcze. Do góry.
nasze złoto.
O. Jeszcze może minimalnie.
Wyregulujemy i pokażemy efekt. To na tyle tej wrzuteczki. Lampa powieszona, zaraz wam pokażemy, jak lata. Patrzcie. Tak lata. Jak tam wam się podoba? Bo dla nas sztosik. Pokaż mi się z każdej strony, jak to wygląda. Z daleka i z bliska. Tak to, słuchajcie, wygląda. No i co? I teraz będę wam jeszcze przykręcał tutaj drugą i pokażę wam drugą. Czyli ta jest nad stół, czyli ona ma 3 kręgi, a na strefę wypoczynkową walimy 2 kręgi, żeby było troszeczkę ciemniej, nie? No i z lamp praktycznie zaraz będzie wszystko w tym salonie. I zostaną jeszcze tylko LEDy, no bo jak wiecie, kabel jest wypuszczony.
Myślę, że spoczko, nie? Spoczko. Słuchajcie, mój stolarz mi przysłał filmik, akurat robi zabudowę, słuchajcie, na łodziach pływających i właśnie dźwig, przysłał mi filmik, jak dźwig przyjechał, podnosi te łodzie i wiecie, przestawia, nie kozak, kurczę, szkoda, że nie mogę wam tego nagrać. Dobra, to na tyle tej wrzuteczki. Do następnej. Powiem wam, że ząg, nie? Kable są poplątane. Na moje się z nim nic nie da z tym zrobić. Dzwoniłem w sumie teraz. No i leżę, nie? Leżę z tym, nie wiem co zrobić. Wydaje mi się, że przy produkcji, bo tam są takie piny i ich nie można generalnie jakby łączyć samemu, bo tu się naciska i się reguluje wysokość, się podnosi, obniża. No i nie ma opcji, na moje te środkowe trzy są dobrze zrobione, nie? Bo to idą do tej małej lampy. Jakbym odsunął, to są po wewnętrznej stronie. Tu niby też każda idzie na swoją stronę, tylko że ktoś zacisnął pewnie, jak się splątały. Tak mi się wydaje, jak przeplot był zły, zobaczcie. Tak mi się to wydaje, ja to zostawiam w tej chwili, bo tutaj się nic nie da wykminić innego. No bo tamtą jak powiesiłem, to tylko ją opuściłem i wszystkie kable, każdy kabel szedł do swojego jakby korytka. No ale tutaj jest inaczej, także to na tyle i do następnej wrzutki. Dobra, sprawa rozwiązana. I tak ziomek do mnie przyszedł, także ją ściągnęliśmy. No było można ją przekręcić tutaj, jakby jedna śrubka do odkręcenia i ją można przestawić. Teraz idą równo, no ale fizycznie ona była źle założona. No ktoś tam dał ciała. Dobra, to na tyle.
No ale dobrze, że można było zrobić, bo tak to kurczę by się musieli czekać znowu.
Tak, można, że... No tak, bo to tylko ta śrubka i w sumie tylko przełożyć i z powrotem ją przekręcić. No ale samo to, nie?
No, całe szczęście.
Samo to. Dobra, to na tyle tej wrzuty. Do następnej. Dobra, gotowe, wisi. Tak świeci. Także mamy trójkę i dwójkę tam. Koniec oświetlenia. Tak jak mówiłem, jeszcze tutaj jest wyprowadzony prąd na LEDa. Czyli myślałem, żeby puścić tylko w lewo. No, tam jest lewa. I w prawo. Tą jest ścianę. Lub ewentualnie tylko zrobić tutaj pasek.
I chyba tak będzie najlepiej.
Chyba też mi się wydaje, nie chciałbym tam przeciągnąć przez całe, tylko tutaj jedną stronę, nie?
Nie, ja też. Tak, no.
Także tak to wygląda. No i co? Działamy dalej. Teraz robimy grilla. Mamy grilla na zewnętrzną wystawionego. Się rozpala. Zaraz kiełbachę wrzucimy. Zjemy sobie kolacyjkę, wypijemy sobie browarka. Posiedzimy, pogadamy. No i to na dzisiaj wszystko. Jutro znowu zaczynamy cokolwiek kleić, lepić i się bawić tą budową. Dzięki. Łapa w górę. Znaczy ja dokręcę pewnie coś, to także... Ale i tak łapa w górę. Nawet gdy teraz jesteś. Łapa w górę! Dobra.
Ty, Magda! Przecież jestem jak anioł.
No.
A tobie się podoba?
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie lampy tutaj nam przypasowały. O, czekajcie, czekajcie.
No nikt nie będzie na ciebie czekał. Opowiadaj tylko coś i wyłączam, bo zaczynamy grillować, a nie tutaj.
Nie, no właśnie mówię, przed chwileczką odkurzałam, wiadomo, że tutaj się co chwilę chodzi i się brudzi. Emil karton tutaj położył, a karton powinien tak naprawdę wlecieć tam na wejście, jak się wchodzi do domu, więc będzie musiał mi go tam sobie przesunąć, albo ja sobie go przesunę i tam będzie. Tak, my właśnie grillujemy i się relaksujemy w ten piąteczek. <laughs>
Piąteczek, piątunio.
Nie, ładnie wyszło, nawet patrzyliśmy, jak tam będzie, gdzie telewizor, jak powyłączamy. Też fajnie to wszystko wygląda. Tak jak chcieliśmy, nad stołem będzie mocniejsze światło, tutaj gdzie będzie sofa i stolik kawowy, to tak właśnie i telewizor, to będzie troszeczkę mniejsze, bo nie potrzebujemy takiego dużego. No a tam nasz relaks i te moje lampy na ścianie. <laughs> Takie fajne.
To powinno być zapalone. Zapalone.
No, powinno. Jeszcze muszę się przyzwyczaić, gdzie co i gdzie się włącza. Dobra.
A ja w ogóle chciałem powiedzieć, że jestem w sumie mega zły, ale jeszcze tak nie do końca, bo to nie jest potwierdzone. Na razie to się wykłócam, żebym tak mógł powiedzieć, z Eneą, bo słuchajcie, ja miałem dostać rozliczenie za mój prąd za cały rok. Chciałem wam powiedzieć, ile wyprodukowałem w roku, ile zużyłem. Już gdzieś tam z jakimś konsultantem rozmawiałem, już mi powiedział, że więcej zużyłem niż wyprodukowałem, dlatego zacząłem się trochę z nim spinać, no bo ściągnęli mi, słuchajcie, dwa liczniki i mi się wydaje, że jakaś niezgodność. Ja nawet nie zacząłem mieszkać, a mi już mówią, że mi prądu brakuje. Także nie wiem, ogólnie wyjaśniam, jakieś problemy mają, bo ja ponad miesiąc temu powinienem dostać jakikolwiek rachunek, ale nic nie dostałem. No to także słabo to wygląda. Jak dzwonię, to też nikt nie umie nic rzetelnego powiedzieć. Jakiś tam konsultant wysłał pismo, bo też w tym systemie za bardzo nie wie, o co chodzi, dlaczego były wymiany liczników i tak dalej. Także będzie następna aferka. Dobra, to na tyle. Pozdrawiam Was tego dnia. Jak może wrzucę do sieci, jak nie, to dokręcę z jutrzejszego, zobaczę ile, czy jest jakiś w ogóle plik się utworzył. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.
19 godzina, siemanko w tym nowym dniu. Jestem z Magdalenką,
Hej.
jedziemy ogarnąć, dokończyć w sumie chwilę tą kuchnię, te kable wyszpachlować, gdzie fakt idzie to wszystko za szafami, ale ja bym nie mógł spać, jak to by było niezrobione dokładnie, mimo to, że tego w ogóle nie będzie widać. I jedną ściankę lecę poprawić, bo wkleiłem inny narożnik, taki delikatniejszy. Tam ma stać komoda, mają być światła, idę ją wyprowadzić, bo troszeczkę pod słońce tam ona leciała, pod zachód słońca źle była przeszpachlowana. Także lecę to ogarnąć. No i co? I to na dzisiaj będzie wszystko. Niedługo ruszamy z całą elewacją z przodu. Najprawdopodobniej zrobimy to od poniedziałku. Musimy się w końcu za to zabrać, ponieważ już nas czas goni ze względu na słońce, które nam po prostu najzwyczajniej na świecie pali steropian w tej chwili. Zimę, jak w zimę może być ten steropian, to jeszcze ok, tak już w lato on skruszeje i nie będzie żaden klej trzymał. To na tyle tej wrzuty. To wszystko na dzisiaj, co? Takie drobne szpachlowanie jak tego na przykład i tutaj tych dziur, także wszystko jest tak jakby drobno szpachlowane. Roboty pomału idą w tej chwili. Stolarz dzisiaj do mnie dzwonił, że chce przyjść o 21:00 robić kuchnię. Ja mu powiedziałem, że nie ma takiej opcji, ponieważ jestem niegotowy właśnie przez te szpachlowanie za szafkami. Także kuchnię przełożyliśmy, że będzie gotowa do 13. Tak to w tej chwili wygląda, także Was informuję. No i co? I to na tyle generalnie. My z Magdą pomału lecimy.
Hej, za tą kuchnię go zeszczelę.
Niestety nie mogłem inaczej nic zrobić. Jeżeli stolarz chce wejść, a ja nie jestem gotowy, także muszę się dostosować do jego czasu, bo nie z jego winy coś się dzieje, nie?
No tak.
No to trudno. Dobra, to na tyle i do następnego. Trzymajcie się.